Siema wszystkim, jesteśmy właśnie na lotnisku.
Siema.
Wylatujemy dzisiaj na Majorkę. Odezwiemy się, jak będziemy już na wyspie. My już w samolocie. Jak tam ekipo nastroje?
Super.
3 godziny lotu, ale w ekipie damy radę.
Pełni optymizmu.
Godziny picia alkoholu.
Jest siłownia.
Picia, spania, jedzenia, wszystko.
Czytania. A my, Boże, się zaraz zepnie. A my już wylądowaliśmy. Jesteśmy na Majorce. Temperatura 33 stopnie, także w końcu się wygrzeję, bo w samolocie była mega, mega, mega zimno i zmarzłam strasznie. Jak tam lot?
Elegancko było. Trochę był straszny.
To prawda, lądowanie było hardkorowe, chyba jeszcze nigdy takiego lądowania nie miałam.
Lądowanie straszne.
Ale wylądowaliśmy cali i zdrowo, czy cało i zdrowo i jest gites. Idziemy teraz po odbiór bagażu. Tui opanowało Majorkę.
Dotarliśmy do hotelu i postanowiłam, że nagram wam room tour. Łazienka, suszarka jest, mydełka są, jakieś takie podstawowe rzeczy. Tutaj naprzeciwko jest duża szafa, safe, dwa łóżka, pojedyncze, nie wiem czemu pojedyncze, telewizor. Mamy też malutki balkonik, w sumie bez widoków jakichś ciekawych, chociaż tam kawałeczek widać morze. Ale dobrze, że mamy widok od strony ulicy mimo wszystko, a nie od basenu, bo byłoby mega głośno. Dostaliśmy gratis jakąś siatkę na zakupy. Michał, co powiesz o tym hotelu?
No tak jak się spodziewałem, taka jakość jest, no co.
Bez szaleństwa, nie?
Ale miał być ekonomiczny, jest ekonomiczny.
Takie. No, bardzo ekonomiczne.
No tak.
<laughs> Ale i tak planujemy tutaj tylko spać. Nic więcej.
No wystarczy, to trzeba łóżka zsunąć.
Tak.
Dla Moni.
Pierwszy punkt wycieczki. Chips. Znalazłam chipsy. Także na pewno będzie testowanie. Na początku w automacie widziałam tylko Walkersy, czyli lejsy, ale widzę, że tutaj jest większy wybór, także na pewno się zaopatrzę. A tu generalnie pełno straganików. Patrzymy sobie, co tu mają. Robimy rozeznanie.
Was willst du denn? Das linke von meiner Seite aus. Das linke.
Ola, Marcin, zaopatrzę was w to. Znalazłam, to są co to? Cydry, których szukaliście, których nie ma w Polsce, także będziecie mieli szał. Zobaczcie, jaki śmieszny Grants w jakiej butelce. Znaczy nie tylko Grants, różne alkohole, ale nie spotkałam się jeszcze w takich wydaniach.
Ale zobaczcie, zapytam.
Patrz, tam jakiś Trinidad.
Mały bez po szóstkę. Co? Dobra, no.
Co pijesz za piwko, pokaż?
Tomasz Schera. Krombachera.
A to chyba niemieckie, czy nie?
Ale to niemieckie.
A ty, Kasia, Desperados.
Niemieckie, no. Dlatego wziąłem.
Nie, to trzeba znaleźć jakieś, wiesz, hiszpańskie. Michał, ty jakie piwko wziąłeś?
San Miguela.
Wziąłeś? Wziąłeś?
Wziąłem.
Poprawiam się już, niezwłocznie.
San Miguela.
To chyba, o, znowu chipsy. Mam was na oku.
Nasiona możesz sobie posadzić zaraz.
Można?
No, to papryka w kształcie penisu.
Mhm.
Znajdujemy się w miejscowości Santa Ponsa. Idziemy teraz sobie coś zszamać takiego, ponieważ obiad kolację mamy dopiero od godziny 18:30, a jedziemy jedynie na kanapkach. Za mną tutaj jest ekipa, jest Piotrka widać, Kasia i Michael.
Idzie.
Już obczaił jakąś restaurację. Jak się nazywa, Michał, restauracja?
No to albo idziemy do pierwszej z brzegu, czyli restauracji Mika, albo idziemy do Malgratas Tapas.
To może te Malgratas Tapas.
Czyli dalej.
Albo możemy tutaj przyjść zobaczyć, jak wygląda menu, co tam mają ciekawego i ewentualnie wtedy zadecydować.
No tu masz tego Miguela.
No dobra, to przechodzimy na drugą stronę. I już wybraliśmy restaurację. Padło na Malgratas Tapas and Canas. Zamówiłam sobie już sangrię i piję teraz za wasze zdrówko.
Zobacz, jak łatwo do niego dojechać, do kolegi.
A propos, też za zdrówko Kasi. Kasia dzisiaj ma urodziny. Także 100 lat, 100 lat.
Tak, zdróweczko.
Ciekawe, ile skuter wynajęcie kosztuje.
Pyszota.
To jest po prostej, zobacz. Taka dla niego.
Witajcie ponownie. Jest mniej więcej po 19. Spędzamy teraz czas na plaży. Pół dnia, odkąd tutaj już jesteśmy na wyspie, spędziliśmy na szukaniu atrakcji wodnych, bądź też jakichś wycieczek, z których moglibyśmy skorzystać Czy to jutro, czy pojutrze. Niestety z racji tego, że jest niedziela, wszystko było już pozamykane. Mam nadzieję, że jutro znajdziemy coś fajnego. Dzisiaj Michał się wykąpał w morzu. Ja zażywałam tylko kąpieli słonecznej. Jednak no nie jest to dla mnie. Tak godzinkę mogę poleżeć, ale nie więcej. Już po prostu jest to dla mnie bardziej męczące, aniżeli takie typowe zwiedzanie. Za chwileczkę udamy się do hotelu na obiad, kolację. Zobaczymy, jakie lokalne, no w ogóle czy będzie lokalne jedzenie, czy bardziej kuchnia europejska. I czy będą jakiegoś rodzaju atrakcje, występy, muzyka na żywo. Mam nadzieję, że tak. I że będziemy się fajnie bawić tego wieczora. Odezwiemy się, no nie wiem, czy dzisiaj nam jeszcze się uda coś nagrać. Jeśli nie, to widzimy się jutro. Pozdrawiam.
Go to rehab, and I said, no, no, no. Oh yes, I've been but when I come back, you will no, no, no. Yes, girl. I ain't got the time. Now if my daddy thinks I'm fine, he's trying to make me go to rehab, and I said, no, no, no. This man said, why do you think you were here? Tell us why.